Ogarnę auto.
Jak coś, to my metagamingu nie robimy, co nie?
Ta, no przecież kurwa no.
Nie zrobi, to nie róbcie na razie.
Ej, co to jest kurwa za kółko na samej górze? Wy też macie kółko na samej górze?
A ktoś już zakończył robienie czy nie?
właśnie, to jest
Telefon to samo co na tym, na...
No ten telefon to mi się nawet włączyć
Ale jedno z tych pierwszych wariantów tych spodni?
Ale kurwa mam lagi na tym serwerze, ja pierdolę.
O kurwa, mi się mapa nie chce załadować.
White 90, kto to jest? Ale nie róbmy metagamingu.
No przecież kurwa, no przecież ja to mówię o Exumie oczywiście. Przecież na Exumie gram, no nie widzicie?
Wiadomo, ja gram stary, nie gram na Wavesie, tylko ja gram kurwa na Richu. No mi się jeszcze... O kurwa.
Mapa mi się jeszcze nie wczytała.
Ej, ale fajna mapa, ja pierdolę, ty.
Żadnego się taki nie było.
Ta. Taka przezroczysta.
Wszystko jest G, wszystko jest G, stary.
Zobaczcie sobie, jaki jest dowód, ja pierdolę.
Dowód, pokaż.
A ten...
Ja pierdolę, to wygląda jak jakaś pocztówka z
Ale wizytówkę macie tylko numer telefonu, więc jest git.
Przejrzyj ofertę, teraz sprawdzam po... To jest,
No myślę, że to będzie jeździć kurwa jak na dwójce, jak straka jebana.
No ale tu nie masz markowych pojazdów.
No ty kurwo! I znowu kurwa teraz pod kościół No tak, no damy sobie numery kurwa, idziemy z tego wojszczata, co nie?
iść.
Idziemy na Wavesa.
No
tak.
My tu metagamingu nie robimy.
Bo się tutaj nie ma.
Nie no, ja widzę cię, widzę kogoś w czarnym, kurde mać.
Dobra, jadę już do was.
Bo ja cię nie widzę, ja cię nie widzę na przykład.
No bo jeszcze się nie załadowałem tobie, no musisz poczekać.
Tak, dobra, a ja
Jezu, widzę was, siema!
Siema, bracie!
Siema, daj mi numer
O kurwa, ja cię nie widzę, jesteś niewidzialny.
Co ty pierdolisz, nie widzicie mnie?
Ja cię nie widzę. Nie, nie, o widzę cię, Brytania.
A mnie nie widzisz?
Nie, nie widać cię. Musisz się załadować, no musisz poczekać. Nika jak nie ma. O,
czekajcie, ja mam sufon,
Dobra, dajcie każdemu.
Kurwa nie...
Raz, dwa, trzy, jestem w aucie.
Co robisz?
To ci nie wyszło, Polish Bandit. Bo to
Co to jest po prawej?
Hello guys,
Co to jest?
To jest ten apartament. Czemu? A ja mam alergię na prąd, ja się boję prądu, boję się prądu, boję się prądu! Tutaj zuj.
Jeden poszedł, od tasera poszedł,
Gdzieś się ładnie do środka.
My jedziemy, my dojeżdżamy czwórką.
Każdy tam, każdemu robię kurwa VD.
To jest tu! Co wy na moim miejscu robicie?
Dawaj go kurwa, bierz go.
Dawaj do zera.
Dobra, polujemy na resztę, kurwa.
Co do was?
Polujemy na nich, dawaj sprawdzamy im radio.
Kurioza.
Mamy go, co teraz
Tam jakieś właśnie... Jesteście Brytania, halo.
Mać.
Po tu pały biły, co tu się stało?
Łapy, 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 łapy.
No nie rób, czekaj,
Zostaw ich, zostaw ich, zostaw ich.
Nie strzeli, nie strzeli.
I tak nie strzeli.
Motel, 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 motel.
Motel, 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 motel.
Mają defensa na motelu.
Defensa mają, dawajcie, dawajcie. Wjazd ich, wjazd ich, czekaj, zaraz, zaraz, na hasło dzik, na hasło dzik. Jeszcze nie.
Ja mam taser, będę na daleko.
Gdzie szybko, o to wy! Dobra,
Jazda, jazda, jazda! Dawaj kurwa!
Pojebało ich jest kurwa z 10.
A ja pierdolę. Nie uciekniecie nam! Ten motor od nich jest.
Kurwa.
Motorodnik.
Te pakietki albo kamsy, pakietki kamsy.
Furioza dajcie sobie
Białego, tego białego.
To jestem ja, nie, nie!
On debilu. No chodźcie po Red Bulle, bo to spłynie robota.
Kurwa, nie ma zostawki na nas.
Dobra, wysiadka, wysiadka, wysiadka.
Wbijamy, wbijamy,
Wbijamy, kurwa!
Dawajcie nas.
Łapy, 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 kurwa, wysiadaj!
W środku.
3-0.
Przestańcie zbierać skurwysyna, albo inaczej skończymy zaraz.
Halo. Spierdalaj.
Dajcie z rudego kosa.
Pandzior, sorry, nie, to nie pandzior, Szykuję, dobra.
Nie, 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 nie.
Jedźcie powoli, powoli jedźcie.
Ej no, felu!
Zwalił go.
Dajcie, siadajcie. No dajcie, dajcie normalnie już, żeby ten. Ale mam furę, kurwa.
Powoli jedź.
No
Ale bombowóz.
A co to jest? Co to jest?
Stój, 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 stój!
Ja spierdala.
Panowie, panowie, siema.
Napierdalamy.
Halo, siemano, siekamy. Nikt nie wchodzi, nikt nie wychodzi. Wychodzisz raz.
Jak nikogo nie ma, to co za fake info?
A to wy, to wy,
A to zajebiste info. Ale cele, bo widzieliśmy, że jednak nie ma.
Wyszedł teraz fury, no weź go gaj, kurwa! Patrz, jak on biegnie po górkach.
Wysiadaj, kurwa, z tego, rozjebać cię!
Nie boję się ciebie!
Kurwa, stój!
Podaj go, podaj.
Żeby nie wsiedli do...
Kurwa, co się tu odpierdala.
Kurwa,
Typy są typy! Szopa, za szopą, za szopą, chodźcie!
Za szopą typy są, gdzie?
Za szopą? Ej, może naszych zabili.
Dawajcie, dawajcie szybko.
A, za szopą.
Dawaj go,
Wjazd w szopę, wjazd w szopę.
Jakie pizdy jebane.
Jakie to auto, jaki kolor?
No se kurwa siedzę w furce, nie? Kastracik.
No ale chłopie, ja się poddawałem, Zorza.
Chuj mnie to obchodzi.
A, czyli nie boisz się, tak? Nie boisz się, okej.
Takie pizdy jak ty się nie boję.
No dobra, no spoko.
Nie wiem, kurwa. Z wami tak z przedszkolem normalnie.
Łapeczki! Łapy!
Łapki wszyscy podnoszą.
Nie będę kurwa powtarzał drugi raz!
Raz, Łapki, łapki!
O kurwa, ma nóż. A czy jak macie łącznie stówkę, to wam wezmę jakoś, nie wiem, po 50? Ile macie?
Ja nawet nie wiem, ile mam. Nie patrzę.
Ja 45.
Kurwa, no to chuj. To zero. <laughs> Ale zostawię was i idę stąd.
Kurwa nie chcę iść na Teksany, to jest takie nudne już, chuj.
Kurwa, ale co masz innego robić, no? Grind, grind, jeszcze raz grind. Wy tego nie rozumiecie.
Ktoś tego typa w tym dużym aucie.
A jest kurwa 15 i chuj no. Trzeba się podzielić i musimy tak robić, no.
Kajdanki lub nóż?
No nie wyda.
Ale bez procentu.
No, a bez procentu to twoja matka się nawet nie kurwi.
No to bym musiał w nocy to zrobić, bo byłoby ciężko to ogarnąć jako.
Robimy, oj.
Podajemy się łapeczki, kochany.
Łapy psiaki,
Łapeczki, łapeczki, łapeczki.
Cavani wjechał.
Wypierdalaj z tego auta, no to wyjdź.
Quattro paticiento.
Na łapki.
Pomocy, niewidzialny chłop mnie kosuje!
Dobra, spoko.
Kto?
Niewidzialny chłop tu biega!
Uwaga, przygotujcie sobie tego. Przygotujcie quita, kurwa.
Który niewidzialny to jest?
Kurwa.
Kosa pod żebro, kurwa.
Dobra,
Ty.
Kebisek, zostaw ich, Kebisek, zostaw ich.
Kebisek, zostaw mnie, Kebisek, Kebisek.
Dobra, nara, nie macie ID.
Kebisek, zostaw naszą ekipę.
Nie ma.
Joker RDM for TikTok from
Super, pytałem stary, wiesz? Mnie to nie boli.
Joker RDM from TikTok.
Wypierdalaj, kurwo jebana.
Jak się tankuje?
No dobrze, no.
Ty. Ty co te rumpo tu tankujesz, kurwa biedaku?
Zapraszam.
Kurwa, wypierdalaj.
Ej, dzwonił do mnie Rudy, no nie? Ten Harry Rosse i mówił, że
Kurwo.
Kurwa mać, co za pedał.
typa się posuwa i cały czas poddaje na X1.
Coś nie miło.
Brytania.
Ej, no nie zatankowało mi auto.
To tam jesteśmy, czekamy i się wpierdalamy tam.
My też właśnie wjeżdżamy
Nie, auta nie działa.
Wszyscy
Znowu miał to naprawić ten
Brytania.
Wszyscy mają kosę i poddają typa i ich wiskają.
Daj właściciela auta. Daj pół właściciela.
A do czego?
No do tego, co kupiliśmy to.
Kogo siekać?
Potrąć go.
Wszystkich kurwa.
Czarnych.
Sorry.
Dobra, dawajcie,
Nie potrącił, nie potrącił gościu.
Dawajcie, dawajcie, dobra, dawajcie.
To był benzo?
Jednego, jednego.
Czarny, czarny,
To nie był bez.
Nie, to nie jest benzo.
Chyba problemy mają.
Witam, witam, witam. Podjedzie ktoś na ksany dwójeczki, bo zostałem tutaj.
Nie.
No kurwa. Ale jebło.
Zamknij
Haruję dla ciebie, stary.
Zamknąłem.
Xanax dwójkę, czy co wy na to?
Się, napełnicie kurwa życie, że tak powiem, i jadą koty.
Znaczy, na Xanaxie dwójce ja jestem i nikogo nie ma.
Ej, no nie działa to kurwa, nie zamyka się.
Wjechał na jedynkę, gościu wjechał na jedynkę.
Na jedynkę?
Mhm. Ty wjechał na jedynkę.
Chowajcie broń na razie, żeby nie było widocznej.
Kurwa.
Już jestem za latarnią.
O kurwa, o kurwa, o kurwa. Nie, nie. Kurwa, jak wypadłem. No, dobra, jebać, choć pieszo.
Zajebiście, kurwa, zadźgał mnie mój znowu, pierdolę, kurwa, walę quita, jebane, kurwa,
Jestem już Benzo, gdzie jesteś? O kurwa.
Ładuj, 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 ładuj.
Ej, chodźcie tutaj, bo tu jest sieka, sieka.
No chodź,
jest.
Widzę i tak za mną.
O kurwa.
O kurwa!
Jak przejebiecie, to ich kurwa rozjeżdżam.
Dokończyłem.
Radio Brytol.
Jak przejebiecie, to kurwa wjeżdżam w nich.
No chodź, wyjdź.
Energola, no. Ten biały to jest też od nich, czy kto?
Tak.
Widen, widen! Widen, ucieczka!
Rozjeżdżajcie, rozjeżdżajcie ich.
Dobra.
Nawet ci kurwy jebane.
Rozjeżdżać ci kurwa. Jeszcze nie, dobra, jeszcze nie. No, wiedziałem.
Popłakana dziweczka.
To ja go potrącam.
Popłakana dziweczka, kurwa.
Już tyle, Madi, już nie ma go.
Gościu, chodź. Chodź.
Witam Rudziel.
Witam Celu.
Nikt od was klamy nie ma, ani jednej?
Jedna osoba ma.
Pytanie mam.
No.
Jak to kurwa jest, nie? Że kończymy akcję z triadą, ja se latam kurwa na mieście, a twoje mnie tego łapają kurwa i przeszukują. Bo rudy jest tak kurwa, co z tym biega, bo nie wiem.
Nie wiem.
Nie wiem, niech tak kurwa nie robią, bo to jest trochę, wiesz...
Ale latasz na czarno, kurwa.
Takie same plecaki, spodnie, koszulka, bandana, nie, to Nasi chyba.
Wy macie dwie klamy.
To musieli kupić, bo mnie nie było teraz przez jakiś czas.
Dobry.
Dobry, dobry.
Co ty co jakiego merta?
Wypierdalaj do auta, kurwa, mnie, idioto!
Fultina chcę sobie założyć.
Tak, prawo jazdy pan nie ma.
Wypierdalaj, ja ostrzegam teraz.
No, bo nie ma tu prawa jazdy. Jest. Jest to jakiś urząd do prawa jazdy?
No to już pan nie będę karał, ale przekroczył pan prędkość.
O ile?
2, 2, 7, 4.
20 km na godzinę ponad.
A jakie to jest maks niby? Jak to autostrada jest?
20.
Nie 130?
20.
Powolutku można składeczkę dawać. Zapraszam do interioru.
Ale proszę pana, inaczej, na jakiej podstawie pan mnie sądzi, ponieważ nie ma chyba kodeksu ruchu drogowego aktualnie.
Jest sobie znak przed wjazdem na autostradę. My mamy również
Bazę mamy, nie,
Ale nie ma kodeksu, który weryfikuje wasze kary.
Jest kodeks.
Kodeks? No dobra.
Oczywiście, że jest.
A no dobra,
Mamy
Jak coś to w sądzie, mam jeszcze raz może pan numer oznaki dać?
Ej, Nary, chodź na bazę, bo mamy spotkanie z gangiem.
Chwila, w czym problem?
Ej, mogę z wami?
Z kodeksem.
Mogę do was jechać?
Co znaczy z kodeksem?
Kodeksem ruchu drogowego, który biuro gubernatora udostępnia. Jeżeli nie ma takiego kodeksu, nie macie podstawy prawnej, żeby mi... Nie macie podstawy prawnej mi dać mandatu. Jeżeli takiego kodeksu nie ma.
Osoby powyżej rekruta płacą 20 tysięcy.
Dobrze, ale ja...
Zaraz każdy ma członka
Tak, znaki są, ale kodeks ruchu drogowego uwzględnia kary i ten, no i kary po prostu uwzględnia.
Dobra, ja jedę na
Jeżeli mi wystawicie bezprawnie, no to po prostu założę rozprawę w sądzie. I to nie problem.
Dobry.
Dobry.
No.
12 koła, starczy?
Kolega.
Dobry.
Kolegą.
Super, założę
12 koła i już, no i telefon.
2,5 tysiąca mandatu.
Ile?
2,5 tysiąca.
Ile?
2,5.
Ile?
Co laty masz?
No
dobra,
Ile?
Słuchajcie.
Chyba was kurwa grzeje coś.
Policjanci sprzedają narkotyki, możecie ich poddać.
Ej, jak
Dobra, dawajcie X1, dobra, chodźcie X1, bo tu patola jest.
My jedziemy jeszcze na Truck Shopa.
Dobra.
Za motorem.
Go, ja.
Klamy cwelu.
Łapy, łapy.
Na górkach motor wysiadł, motor mi na górkach jest.
Nie.
Ła, nie mnie, kurwa.
Jeden. Chodźcie, chodźcie, chodźcie tu. Mało ich zostało, mało, jeden został, chodźcie tu.
Dobra, jedziemy, jedziemy, Ej, weź też tam kosy i bo ja nie mam, bo ja coś owo.
Jeden został, jeden został.
A ja dam rudemu składkę.
Leży, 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 rozjebali wszyscy.
Brawo chłopaki, brawo!
Mocy na górkach, ktoś musi do mnie na górki, cofajcie tu.
Ej, bo ja leżę, ja tylko zostałem, wszyscy leżą rozjebani. Ja tylko, który z klamą jest?
Ej, ten jest z klamą, ten z klamą, ten z klamą, o ten. Luty go do jaja, do jaja go.
Na X1.
Ma klamę.
Patrzcie, czy mi nie wchodzi nikt, patrzcie, czy mi nikt nie wchodzi.
Paliwa nie mamy w samochodzie prawie.
Patrzcie, czy mi nikt nie wchodzi, bo ja biorę klamę. Nogę zajebał chyba.
Ta, ta.
Nogę zajebał.
Ała, kurwa, jak
Ała.